Cześć, witajcie. W tym filmie pokażę, jak zmienić ikony, motyw i kolor na waszym Samsung S25 Ultra. Aby to zrobić, najpierw przejdź do ustawień i przewiń w dół, aż znajdziesz motywy. Wejdź w tę zakładkę, a po środku znajdziesz zakładkę ikony. Wejdźmy więc do zakładki ikony. Jak widzicie, niektóre z tych, no cóż, zespoły ikon są płatne, ale jeśli przewiniesz w dół, znajdziesz niektóre darmowe, jak widzisz, i możesz z nich wybierać. Na przykład podoba mi się ten, więc zamierzam go pobrać i nacisnąć. Zastosuj ten, to zajmie trochę czasu, ale jak zobaczysz za chwilę, ikona, motyw został zmieniony, a kolor i wszystko zostało zastosowane. Podobał Ci się film, daj lajka, subskrybuj. Dzięki za oglądanie.